Cześć, cześć! Witajcie w nowej serii z Sąsiedzi z piekła rodem. Słodka zemsta. Jedziemy. Rozpoczynamy grę. I dzisiaj przejdziemy całe wprowadzenie, tak więc serdecznie was zapraszam. Pierwsze kroki zawsze są najtrudniejsze, oczywiście. To będzie bardzo łatwy odcineczek akurat wprowadzenia, gdyż mam za zadanie potwierdzać drzwi. Sąsiedzi z piekła rodem. W odcinku pierwsze kroki. Jedziemy. Joe nam tutaj podpowiada. Ja tego oczywiście czytać nie będę, bo w tą grę kiedyś grałem, lecz dawno nie grałem i teraz mi się jakoś zachciało zagrać, tak więc dla was nagrywam tą serię. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Dobra, pyk, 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 pyk. Tutaj wychodzimy, dobra, misja zrobiona. Odcinek zakończony. Powodzenia. Znakomicie, pułapki jedna, prestiż 100%. No i super. Teraz wprowadzenie drugie, odcinek ku zwycięstwu, okej. Pora na drugą część wprowadzenia. Sąsiedzi z piekła rodem. W odcinku ku zwycięstwu. Jej! Woody. Woody tutaj jest. To jest Joe, okej. Co z tym kwiatkiem? Aha. Aha, bo to jest po prostu wprowadzenie, okej. Kulki weźmiemy. I teraz tak. Pomalujemy mamuśkę sąsiada. Tak, ładnie. Pięknie. <laughs> Super. Dobra, teraz w dół pójdziemy. Sąsiad pójdzie sobie do pokoju numer 1. No teraz pójdziemy do pokoju numer 2 i wysypiemy tam kulki. Okej. Sąsiad się wkurzył, teraz idziemy szybko do pokoju numer 2. By złość sąsiada nie opadła. <laughs> Okej. Idealnie. Yep. <laughs> Nie, świetna gra, powiem wam, że jak na tamte czasy to naprawdę super gra. Oczywiście to jest gra przechodzona metodą prób i błędów po prostu. Ale bardzo cieszy, powiem wam. Dobra, tak więc ostatni odcinek. Coś dla eksperta. Jedziemy. Sąsiedzi z piekła rodem. W odcinku coś dla eksperta. I jedziemy.
Dobra. Bierzemy te kulki. No bierz. Bierz te kulki, bierz, bierz. Okej, na górę. Dawaj, po cichoczu. Tylko pies cię nie obudził. Musimy iść tutaj gdzieś. O kurde. W dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, szybko. Okej, sąsiad nas nie zauważył. O, dobra. Do szafy musimy iść, on tutaj Joe podpowiada. Tak, dokładnie. No i gleba. <laughs> Jej, Woody. Jupi. Znakomicie, pułapki 1, pułapki 100. Okej. Tak więc zapraszam was do kolejnych odcinków z tej serii. Odcinków będzie 14. W sumie 15. Tak więc serdecznie was zapraszam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.